Witam wszystkich. Mam kilka spraw, spraw do powiedzenia. Jak tylko się to włączy. Więc tak, ten film nagrywam w sobotę. Dlaczego? Sprawa jest prosta. W sobotę nie mam czasu. W sumie po sobocie przez trzy tygodnie nic nie wpuszczę, nic nie wrzucam. Czemu? Będę miał Erasmusa i trzy tygodnie będę poza Polską. A i coś wątpię, żebym miał czas. Może coś wrzucę, ale zrobię sobie raczej te trzy tygodnie wolnego. Wrócę dopiero za trzy tygodnie w niedzielę. dziewiątego marca. Zaraz po Dniu Kobiet. To pomyślał. No. Więc dlatego nagrywam to w, to w sobotę, bo nie mam czasu. Wszystkiego najlepszego też za singli. Sam nim jestem. Kurde. Czy powiedzieć coś jeszcze? No nie. Kurde. Więc tak, trzy tygodnie mnie będzie i chyba tyle. Bo nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Trzy tygodnie poza Polską. Pierwszy raz poza krajem. O.